Dzień dobry, dzień dobry, rybeńki na czytaniu miesięcznym. Patrzcie, kochani, jak czas leciał. Dopiero były wakacje, nagrywałam Wam pierwszy filmik latem. A teraz co? Zima, święta. Pamiętajcie, rybeńki, że czytania, które wykonuję dla Was, są czytaniami ogólnymi dla Was wszystkich. I może się tak zdarzyć, <clears throat> że z którymś z Was po prostu karty nie będą rezonować. Nie przejmujemy się, nie denerwujemy się. Proszę sprawdzić, gdzie macie swój ascendent, odsłuchać tego znaku. Ważny jest też księżyc, Wenus i posłuchajcie tych drugich znaków, a na pewno zauważycie, że rezonują. Skarbeczki, <clears throat> pamiętajcie o łapce w górę w zamian za zobaczenie filmu. Oczywiście zostawcie ślad w komentarzu, dajcie Mikołajka, rybkę, bądź napiszcie komentarz, jak karty z Wami rezonują, tak? Żeby kanał mógł istnieć, no to takie są, kochane, wymogi. Jeżeli macie ochotę, zostawcie, kochani, ślad w komentarzu. Subskrybujcie kanał, naciśnijcie szary dzwoneczek, otrzymacie zaraz informację, że pojawił się nowy filmik na kanale. Rybeńki, rozkładam dla Was karty potencjału, karty wyroczni, ale ponieważ mamy często szaro, buro i ponuro i tak szybko ciemno, to dla nas też pozytywne myśli. Tak sobie wymyśliłam na dzisiaj, tak będziemy mieć, kochani, tak? Także zaczynamy, skarbeczki. Chcę tą kartę. <clears throat> Te może odłożę, żeby po prostu nie przeszkadzały. Chcę tą kartę. No to co? Zaczynamy horoskop na miesiąc grudzień 2022. Skarby. Zaraz zobaczę, czy nie za ciemno mamy. Lepiej? Chyba lepiej. Dla Was głodne duchy. Cyfra 14. Kochani, w tym miesiącu 14 będzie ważna. Albo to będzie 14 godzina, albo to będzie 14 minuta, 14 piętro, co by to nie było. Głodne duchy mówią o jakichś pewnych obsesjach, o jakimś przywiązaniu do czegoś, ale i o świadomości, kochani, niedostatku. One są tutaj, żeby Was uczulić, że czegoś się obsesyjnie trzymacie, bądź kogoś. Tak też może być, że kogoś. Kochani, najwyższy czas porzucić tego typu myśli, tego typu zachowania i powierzyć Bogu własną wolę. Albo w co tam wierzycie. Nie dajcie się, kochani, w tym miesiącu zwieść pozorom. Tak? A przynajmniej nie w waszym przypadku. Spójrzcie dalej, a odnajdziecie w życiu prawdziwą esencję.
Myślę, że w miesiącu grudniu powróci jakiś porządek, ład, który był zaniechany ostatnio. I zwróćcie, kochane, uwagę na tą czternastkę, bo coś czuję, że ta czternastka będzie dla Was bardzo, bardzo ważna. Co karty wyroczni chcą Wam powiedzieć? Nów księżyca w Koziorożcu. Twoja ciężka praca przynosi owoce. I co Wy na to? Tak się wzbraniałyście, że nikt Was nie docenia? A chyba jednak jest inaczej. No. Nów księżyca w Koziorożcu. Skarby, powiem Wam tak. Opracujcie jakiś plan, dobry plan, nie jakiś, a dobry. I dobrze go wykonajcie. Zobaczycie, że możecie dostać niezłą premię, niezły awans, cokolwiek by to nie było. Osiągniecie swój cel i wykażecie się naprawdę przed wszystkimi. Możecie zaszokować wszystkich. A dzięki waszej ciężkiej pracy wasze marzenia się urzeczywistnią, czyli dostaniecie na przykład odpowiednią ilość gotówki i zrobicie sobie fajne święta, bądź pojedziecie gdzieś na święta w góry czy gdziekolwiek. Ale ostrzeżenie w tej karcie: nie przesadzajcie, kochani, z kontrolą i unikajcie tych osób, które też lubią kontrolować. To jest takie przesłanie, kochani. Pozytywne myśli mówią: współczujcie wszystkim ludziom, zwierzątkom, nie wiem, kogo tam macie koło siebie, co? Przeczytam Wam. Współczucie jest bijącym sercem wszystkich praktyk duchowych. Pokój, którego szukasz, pochodzi z pokoju, który tworzysz. Niechaj teraz Twoje współczucie obejmie wszystkie istoty, w tym Ciebie samego. Wszyscy na tym skorzystają, gdy będziesz dobry. Niech wszystkie istoty będą szczęśliwe i wolne. Współczucie dla wszystkich. To Wam się będzie opłacać i to bardzo. Zobaczycie. Tarot snów, kochani, i zaczynamy ogólne czytanie miesięczne. Najpierw ogólnie sprawdzimy Waszą energię. Dwa miecze, królowa monet, śmierć i cesarzowa. Bardzo podobny układ przed chwilą miały chyba wodniki, jak się nie mylę. Chyba tak.
No cóż, zobaczymy, sprawdzimy. Idziemy do sfery miłosnej, dobra? A w miłości pięknie. As kielichów, 7 buław, 9 monet i mamy króla mieczy. <laughs> Co w finansach? As buław, tak. 2 kielichy, bomba. 7 monet, tak. No i karta sądu, kochani. Tu, co wszystko Wam powiedziałam, karty potwierdziły. Natomiast karty rady, kochani, nie odsłaniam, nie chcę się sugerować. Będziemy sprawdzać. Będziemy po prostu sprawdzać za chwilę. Sprawdzam, co pod spodem. O, 6 kielichów, kochankowie, 10 buław. Uhuhu, będziecie tęsknić za jakąś miłością. Albo będzie powrót do byłego, co? Myślę, że ktoś tutaj się może odezwać, ale idziemy całkiem, całkiem po kolei. Kochani, to sobie te karcioszki troszeczkę przesunę, żeby mieć większy wzgląd. Idziemy do energii ogólnej tego miesiąca grudnia. Pamiętajcie, kochani, że czytania, które wykonuję, są ogólne i może się tak zdarzyć, że robię przekaz dla 1, 10, 100 osób, a nie 1000 czy 2, tak? Pamiętajcie, że dwójka mieczy, jeżeli pojawia się w ogólnej sytuacji, to moim zdaniem znajdujecie się teraz w takiej pozycji, w takim miejscu, w takiej sytuacji, że was olśni, że nareszcie coś dostrzeżecie, czego nie widzieliście. Ta kobieta ma tutaj opaskę. To jest też, kochani, lekcja dla osób, które uczą się tarota. Ja, kochani, nie uczę się z książek, ja uczę się z tego, co widzę na kartach. I powiem wam tak. Rozwiniecie swój intelekt, umysł i będziecie słuchać i zawierzać swojej intuicji. Intuicja was pokieruje, a wyłączycie na chwileczkę serduszko, bo będziecie miały dwa wyjścia i będziecie musiały podjąć decyzję. Będziecie zrównoważone, będziecie szły na kompromis. Czasami jest to ciężkie, wiem o tym. Zdaję sobie, kochani, z tego sprawę. Ale będziecie, kochane, w tak idealnej pozycji, w takim idealnym, że tak powiem, bezstronnej może i nawet sytuacji, że będziecie wiedziały, że właśnie tego w danej chwili potrzebujecie. Jeżeli będziecie wycofane, mało pewne siebie, chłodne nawet do mężczyzn, czy tam do kobiet, to możecie się zablokować przed nowymi znajomościami i będzie wam ciężko się otworzyć.
Więc jeżeli teraz już wiecie wcześniej, to może warto te blokady zrzucić i iść po swoje, co? Bo jeżeli jesteście w związkach, to ja widzę dobrą komunikację między wami. Jak najbardziej będziecie super się dogadywać, rozmawiać, tworzyć wspólne plany na temat świąt, Sylwestra. Ale nie mam gotowości na nowy związek. Wy chcecie, ale, no właśnie, i jest to ale. Ale nie, proszę panią, pani Sylwio, ja chcę. No tak, ty chcesz, ale się bronisz. Masz postawę taką wycofaną. Masz sprzeczną uczucia. W domu mówisz tak, tak, ja chcę, a idziesz na spotkanie. Ja nie wiem, czy ja chcę. Może jednak poczekamy, może zobaczymy, co z tego będzie. I tak samo, kochani, ta karta odnosi się do pracy, do finansów. Jeżeli będziecie zacofani, wycofani, czy jak to tam powiedzieć, to wam po prostu robotę sprzed nosa ktoś sprzątnie. Bądź jakieś zlecenie, bądź cokolwiek tam będziecie robić. Jeżeli macie w tym tygodniu, w miesiącu, przepraszam, grudniu negocjacje, to mi wychodzi z tej dwójki mieczy. Bo możecie naprawdę dużo zyskać. Mamy kolejną kartę Królowej Monet. I prowadzicie idealnie biznesy, wyglądacie super, idziecie do fryzjera, idziecie na masaż, nie wiem, dbacie o siebie, wyglądacie jak milion dolarów. A przy tym poszerzacie wiedzę i wszyscy są zaskoczeni. Piękna energia. Ale kochani, u niektórych rybek musicie coś przetransformować w grudniu. Coś zmienić. Dla tych, którzy spodziewają się dziecka, no to życie odmieni się o 180 stopni. Wszystko będzie inaczej. Niektórzy kończą pracę, idą do nowej. Będą też sytuacje, że poznajecie faceta i już nie będziecie siedziały z koleżankami na kawce, tylko będziecie musiały te spotkania przełożyć na sobotę, niedzielę bądź na inne dni, bo niestety jakaś zmiana musi przyjść. A może skończcie właśnie z tymi obsesjami, o których mówiły głodne duchy. Jest też takie, <laughs> kochani, powodzenie, że jeśli kogoś śledzimy, obserwujemy, to potem wpadamy sami w pułapkę. Więc jeżeli nie podoba ci się twój partner, bo ciągle siedzi z telefonem i ciągle tam obraca ten telefon, jak siedzi i żebyś nie widziała, kto do niego pisze, to porozmawiaj szczerze, powiedz, słuchaj, masz coś przede mną do ukrycia, to mi powiedz szczerze. Czy warto się męczyć?
Czy warto zapłacić najwyższą cenę, zmarnować najlepsze lata swojego życia na kogoś, kto przed nami ma coś do ukrycia? Powiem Wam tak. Dla Was rada ode mnie by była: odpuśćcie. Zmodyfikujcie, odnowcie, porozmawiajcie. Być może ten partner cię nie zauważa, bo chodzisz cały czas w szlafroku, w dresie. Może zrób coś, co odmieni. Nie wiem, może pomaluj ściany, zaproś do kina, może siedzicie non-stop przed Netflixem i już mu się to nudzi oglądać te telenowele. Może trzeba zmienić swoje przekonania, może jesteście uparte i ponosicie stratę właśnie podczas konwersacji z jakąś osobą, tak? Co by to, kochani, nie było, idzie jakaś zmiana, jakiś koniec musi nastąpić, ale to nie jest taki koniec diametralny, szokujący. Po prostu wiecie, że jedynie w życiu stałe to są zmiany. I dla Was grudzień przyniesie jakąś zmianę. Dla każdego przyniesie co innego. Tak jak powiedziałam, dla jednego przyniesie to zmianę stanowiska pracy, nawet samą pracę, nowy pracownik. Dla innych urodzi się dziecko, poznacie swoją teściową, może. Może odezwie się ten eksiu, którego tak wspominaliście, tak wzdychaliście, ach, jak było cudownie. Nikt mnie tak nie zaspokoił, tylko on. I w sumie zapomnijcie o tych problemach, ile wam stworzył tych problemów, ile było kłopotów, ale wy to weźmiecie, bo wy jesteście bardzo, bardzo odważne. Zastanówcie się, czy warto. Czy nie lepiej zostawić to w formie, że tak powiem, romansu, ale wszystko zależy, kochani, od was. W tym miesiącu będzie ważna matka, osoba starsza, teściowa, ale jeżeli wy jesteście matkami, no to staniecie na wysokości zadania. Kochani, przechodzę do miłości. No i mamy as kielichów. I mogłabym powiedzieć, i jest pięknie, cudownie. Także osoby w związkach. Powiem Wam tak. Będą nerwowe chwile, gdyż mam tutaj siódemkę buław też zaraz potem. Ale ogólnie miesiąc, powiedziałabym, będzie przesympatyczny. Będziecie dbały o siebie, będziecie stroili razem dom, choinkę, może nawet i, kochani, gdzieś wyjedziecie. I tutaj powstanie na tym polu troszeczkę, a bo ty bierzesz mamusię i znowu mi będzie dogadywać, albo ty bierzesz tego kolesia, a on dużo, dużo pali i potem mi wszystko śmierdzi. <laughs> Wiecie o co chodzi, tak? Także, kochani, jeżeli będą tam jakieś spięcia, to tylko i wyłącznie na tych zasadach. Natomiast związki stałe, no powiem Wam, patrząc tutaj, że Będzie sielsko, będzie anielsko. Jeżeli się z kimś krótko spotykacie, to w miesiącu grudniu, kochani, będziecie się docierać. Będziecie się docierać na tej zasadzie, że musicie się poznać, bo zachłyśniecie się tą osobą bardzo i bardzo tej osobie się spodobacie. To macie gwarantowane, gdyż As kielichów mówi, ja ją chcę, obojętnie jaka ona jest, co ona chce, ja ją chcę. Natomiast ta siódemka buław zawsze mówi, że możecie się różnić troszeczkę, może wasze charaktery się różnią, dlatego musicie się poznać bliżej, żeby zobaczyć, w czym się różnicie. Może ty lubisz piłkę nożną, a on piłkę ręczną, albo na odwrót. No i teraz co oglądać, tak? Ale też, kochani, widzę, że jakbyście tego partnera, czy tą osobę, którą tam poznajecie, takie wysokie wymagania miały od niej. Czy zastanówcie się, czy przy tej karcie, kochani, troszeczkę nie przesadzacie? Mogłaby ta osoba się was wystraszyć, tak myślę. Bo zarówno wy możecie tą osobę troszeczkę, że tak powiem, atakować i ta osoba, która być może gdzieś goni, może ma swoją firmę, może ma 5 dzieci i tu musi z alimentami tego zawieźć. <laughs> Wiecie, no różne są sytuacje, tak? Być może będziecie musiały tą osobę do czegoś przekonać, ale widzę, że te początki mogą być trudne. Dlatego nie bójcie się tych nowych wyzwań. Tutaj jest jakaś zmiana i wy chyba będziecie musiały, kochane, iść na kompromis. Część z was powie, ale ja wolę być sama. O czym mi powie dziewiątka monet? Że po prostu nie dacie rady, bo lubicie sobie porządzić, lubicie, żeby było tak, jak wy chcecie, a nie tak, jak żeby inni. I ja się wcale nie dziwię, kochani, że wy będziecie chcieli powolutku, najpierw koleżeństwo, przyjaźń, a potem zobaczymy, co z tego będzie. Natomiast ci, co zdecydują się być z tą osobą, kochani, to z czasem zobaczycie, że dobrze, że poszliście na kompromis, dobrze, że poszłyście na ustępstwo, bo okaże się fantastycznym człowiekiem. Natomiast osoby, które w tej chwili są singlami, to powiem Wam, bardzo tęsknicie za kimś z przeszłości. Niektórzy to po prostu oglądają, czy tam na Facebooku, czy zdjęcia, czy wzdychają, ale jest też spora szansa, kochani, że do Was po prostu idzie romans. Dla jednych, słuchajcie, ciężko powiedzieć w tej chwili, jak to się rozwinie, bo Z jednej strony byłyście długo same i jesteście przyzwyczajone do tego, że nikt wam nie przeszkadza, aż nagle się ktoś pojawi. Więc kochani, jeżeli się pojawi osoba, która dawno, dawno się nie odzywała, którą znacie, to jest spora szansa, że będziecie miały romansik w grudniu z tą osobą. Ale jeżeli będziecie tam gdzieś na Sylwestra, gdzieś tam pójdziecie na zabawę, nie wiem, mikołajkową czy jakąś, no to kochani, możecie poznać swoją przyszłą osobę od tego, że się po prostu pokłócicie. Na przykład będziecie parkować samochód. Kto cię uczył parkować? I się zaczyna, tak? Blondynka się znalazła, czy coś takiego. I właśnie widzę, że tą swoją miłość możecie poznać poprzez taką sytuację. Albo pójdziecie gdzieś do urzędu i co on tak długo załatwia, tam stoi. I powiem wam, może to poznanie nie będzie tak ciekawe, ale jeżeli wymienicie się tam telefonami, czy jeszcze tam wejdziecie sobie w drogę, to zobaczycie, że ten człowiek okaże się naprawdę wartościowym. Będzie od was starszy, może mieć błękitne oczy, może być łysy albo blondyn, bo to różnie. Może mieć taką szpiczastą bródkę, bądź może mieć, wiecie, tak w brodzie takie wgłębienie, może mieć. Bardzo piękny facet i myślę, że będziecie nawet o nim śniły. Albo kobieta, obróćcie sobie, bo mi jest tak łatwiej <laughs> powiedzieć, tak? Natomiast w finansach najlepiej, kochani. To jest wasz miesiąc, kiedy działacie, otwieracie działalność, chcecie, próbujecie, chodzicie na nadgodziny, robicie to, co szef każe i dostajecie awanse, dostajecie premie, dostajecie nagrody. Niektórzy oczywiście się zakochają w pracy, no tak, no rybeczki, no jak w pysk szczelił, seksik będzie. Oczywiście pamiętajcie, nie wszystkie, może mówię to do dwóch, trzech osób, ale niesamowity płomienny romans w miejscu pracy lub przy pracy, koło pracy. Kochani, jeżeli czekacie na rozwody, na te sprawy separacyjne, wszystko w grudniu powinniście załatwić. Jeżeli coś się przesunie, to tutaj mam czwarty tydzień grudnia i kochani, zaczynacie życie od nowa. Czyli podział majątku zrobiony, dostajecie pieniądze, dostaniecie alimenty, wszystko na co czekaliście dostajecie. Jeżeli nie macie pracy, to wy mi nie mówcie, że nie ma pracy. Bo przy tych dwóch pierwszych kartach to ja mam tak, podpisanie umowy i macie pracę swoich marzeń. Dwa kielichy, będziecie bardzo lubiały tą pracę. Więc słuchajcie, co by to mogła być na przykład za praca? Teraz patrzmy tutaj, kochani. 7 monet. Dla mnie 7 monet, co to może być?
Owszem, w tej chwili możecie składać CV i może być taki zastój, ale te wasze odłożone CV, które tam gdzieś leży, to może być albo w jakimś biurowcu, za biurkiem, albo gdzieś, gdzie jest tak pięknie, albo w miejscu takim, gdzie spotykają się osoby. Dwa kielichy. Gdzie byście mogły, kochane? Gdzie byście w barze, w restauracji, o właśnie, w barze, w restauracji pracować, ale tam, kochani, bo ja tutaj widzę podpisanie umowy. Może wy już, kochani, może wy już macie coś załatwione i po prostu czekacie i wspominacie, jak to będzie. Bo naprawdę ciężko mi stwierdzić, bo ja widzę, że was nosi. I wy naprawdę nie, ja tutaj nie widzę, że wy macie jakiś przestój. Owszem, może jakiś urlop, może coś takiego przymusowe, ale ja widzę, że wy idziecie, działacie i inwestujecie. Jeżeli prowadzicie swoje firmy, to jest wasz miesiąc. A z buław z dwójką kielichów wszystko wam się powiedzie. Wy chyba będziecie miały, rybki, najkrótsze czytanie, bo ja za cholerę nie wiem, co ja mam tu jeszcze wymyśleć, bo tak fantastycznego czytania to nie miały żadne do tej pory z was. Naprawdę, wy chyba na koniec grudnia, nawet i w połowie, to osiądziecie już sobie w fotelu i już będziecie czekały na święta. Jednak nie zapominajcie o tych urzędowych sprawach, bo możecie, nie wiem, czy zapomnieć o urzędzie skarbowym, czy o na przykład o ZUS-ie, czy coś takiego, tak? Także sprawdzajcie, czy wszystko jest popłacone i wszystko wysłałyście, dobrze? Kochani, przechodzimy do karty rady i tutaj mamy, oddajemy się rodzinie, opiekujemy się dziećmi, tworzymy nowy związek, poznajemy się, jesteśmy chętni. To mamy początek, kochani, uczucia. Ktoś nam może wyznać uczucia, ale jako rada to ja Wam powiem tak, Wy też, kochani, bierzcie przykład z życia, tak? Skupcie się na tym, co przynosi Wam ukojenie, co przynosi Wam przyjemność, radość. Ponieważ ta karta przedstawia takiego młodego człowieka, nie bądźcie naiwni jak dziecko. To jest dla Was ostrzeżenie. To, kochani, dobre wiadomości w rodzinie, to dobre wiadomości u przyjaciół, ale słuchajcie swojego wewnętrznego głosu, słuchajcie intuicji. Na chwilę serduszko niech odpocznie.
Tutaj przy tej karcie widzę awans zawodowy, podwyżka, premia, nowe propozycje zawodowe. <clears throat> Jedynie w zdrowiu to przeziębienie, katar. <clears throat> Aż właśnie sama zaczęłam kaszleć. Katar, no ale to wiadomo, no taka pora roku, tak? Wszystko się Wam ułoży. Wszystko pójdzie Wam jak z płatka. Ludzie pójdą na kompromis, Wy też. Czego chcieć więcej? To co, rybeńki? Łapki w górę dajemy, zostawiamy komentarz. Dziękuję Wam bardzo za to czytanie. Życzę Wam pięknego miesiąca. Dajcie znać, jak z Wami karty rezonują. Buziaki. Papa serca.